Starsza pani wchodzi do sklepu komputerowego i z oburzeniem mówi do sprzedawcy.
Kupiłam u pana matę pod mysz w zeszłym tygodniu i nie działa.
Sprzedawca pyta zdziwiony. Pani, ja nie wiem, o czym pani mówi.
A co nie jest jasne, leży w szopie od tygodnia, a w tym czasie nie złapał ani jednej myszy.
Obok lady stoi klient. Widzi zakłopotanie sprzedawcy i postanawia sam wytłumaczyć wszystko staruszce. Pani, ta mata nie służy do łapania myszy, tylko do tego, żeby myszy wycierały o nią łapki przed wejściem do pokoju. Fizykowi, matematykowi i biologowi zlecono opracowanie metody wygrywania wyścigów konnych pojedynczymi cyframi. W tym celu otrzymali milion dolarów i sześć miesięcy na badania. Po sześciu miesiącach naukowcy zostali poproszeni o przygotowanie raportu. Biolog wypowiada się jako pierwszy.
Opracowałem metodę hodowli nowych ras koni, opracowałem dietę, reżim treningowy i stworzyłem doping, którego nie można wykryć nowoczesnymi metodami.
Następny raport złożył matematyk.
Zbierałem statystyki i znalazłem metodę, która pozwala mi określić z 95% prawdopodobieństwem, który koń przyniesie zwycięstwo.
Fizyk wygłosił swój raport jako ostatni.
W ciągu sześciu miesięcy zbadałem kinematykę kulistego konia w próżni, a teraz potrzebuję jeszcze dwóch milionów laboratorium, asystenta laboratoryjnego i stada koni, aby przeprowadzić eksperymenty na pełną skalę.
Dwóch profesorów odpoczywa na ławce w parku.
A przecież człowiek to cudownie dziwne stworzenie.
Dlaczego tak myślisz, kolego? Pyta rozmówca.
Wystarczy powiedzieć komukolwiek, że w naszej galaktyce jest około 400 miliardów gwiazd, a uwierzy. I warto napisać ostrożnie, pomalowane. I człowiek na pewno sprawdzi to palcem.
Nauczyciel francuskiego siedzi na dużej kolacji między dwiema pięknymi kobietami. Pochyla się do kobiety siedzącej po jego prawej stronie i mówi:
Pani ostatnio podczas egzaminu zapytałem studenta, kto jest autorem powieści Nędznicy, a on odpowiedział, nie wiem, ale na pewno nie ja.
A był autorem?
Zapytała kobieta. Oburzony profesor przewrócił oczami i odwrócił się do sąsiadki po lewej.
To jest niewiarygodne.
Mruknął nauczyciel.
Co pan ma na myśli?
Moja sąsiadka z prawej, kiedy rozmawiałem z nią o ignorancie, który nie zna autora powieści Nędznicy, zapytała mnie, czy to jego dzieło.
Śliczna sąsiadka zastanowiła się kilka sekund i odpowiedziała:
Czy to na pewno nie on?
To było za dużo dla nauczyciela. On nie odpowiedział. W końcu, gdy obiad się skończył i wszyscy wyszli do salonu, podszedł do gospodyni i powiedział.
Droga pani, właśnie wydarzyło się coś niesamowitego.
O co chodzi, drogi przyjacielu?
Nauczyciel powiedział pani, co się stało.
Och, mój biedny przyjacielu, z takim nastawieniem nigdy nie dowiesz się prawdy.
Dama o dość imponujących rozmiarach wchodzi do sklepu mięsnego i zwraca się do właściciela.
Chciałabym, żeby mi pan ukroił kawałek mięsa o wadze 2 kg 470 gramów.
Lekko zdziwiony tą dokładnością rzeźnik zapytał.
Wołowina, cielęcina, baranina.
To nie ma znaczenia. Powtarzam, to muszą być 2 kg 470 gramów.
Rzeźnik myśli, że być może ta pani ma swoje powody do tak nietypowego zamówienia i zabiera się do pracy. Odcina bardzo dobry kawałek, myśląc, że wszystko musi być w porządku. Ale waga pokazuje 2 kg 420 gramów. Spogląda pytająco na kobietę, ale ona tylko kiwa przecząco głową.
Mówiłam, że powinno być dokładnie 2 kg 470 gramów.
Następnie rzeźnik bierze znacznie większy kawałek i zaczyna go ważyć. Po czterech ważeniach uzyskuje dokładnie taki wynik, o jaki go poproszono. Rzeźnik odwraca się do kobiety i pyta.
Mam to zapakować?
Nie, dziękuję, nie wezmę tego.
Ale dlaczego nie?
Jestem w programie odchudzania i schudłam 2 kg 470 gramów i chciałam zobaczyć, jak to dokładnie wygląda.
Kowalski i jego przyjaciele opowiadają o swoich wyczynach myśliwskich. Kolej na Kowalskiego. Kiedyś w Afryce chowałem się za baobabem i nagle zobaczyłem gazelę. Strzeliłem i trafiłem. Potem przyszła druga gazela, trzecia, czwarta. Im więcej strzelałem, tym więcej gazel się pojawiało. Kiedy skończyły mi się naboje, przede mną leżało nie mniej niż pięćdziesiąt tusz.
Kowalski, chyba przesadzasz.
Zapewniam, że dokładnie tak było. I wkrótce skądś pojawił się ogromny lew.
I co było dalej?
On spojrzał na mnie, ja spojrzałem na niego i wtedy lew powiedział:
Jeśli chcesz, wezmę część twojej zdobyczy dla siebie. Przecież nigdy nie zjesz wszystkiego sam.
Francuski turysta wchodzi do londyńskiego baru i nie znając ani słowa po angielsku, składa zamówienie w nadziei, że zostanie zrozumiany. Kilka minut później kelner stawia przed turystą kubek wypełniony ciemnym płynem, który ten wypija z lekkim obrzydzeniem. Następnie, po zakończeniu tej męczącej operacji, turysta woła kelnera, by zapłacił. Ale zanim wręczy pieniądze, robi następującą uwagę.
Zamówiłem u pana kawę, a wygląda na to, że podał mi pan herbatę.
Wtedy kelner, flegmatyczny jak wszyscy Anglicy i nie rozumiejący ani słowa z tego, co powiedział do niego turysta, powiedział: Tak, proszę pana, oczywiście, zaraz przyniosę drugą filiżankę czekolady.
Woldemar postanowił spędzić trzy tygodnie w małym miasteczku nad morzem. Dzwoni do agenta, który pyta.
Mówiłeś, że chciałbyś przyjechać na trzy tygodnie?
Dokładnie to powiedziałem.
Myślę, że mam coś w sam raz dla pana. Bardzo przyjemny domek z małym ogródkiem, z widokiem na morze.
Cudownie, dokładnie o tym marzyłem, odpowiada Woldemar.
Muszę jednak ostrzec, że jest jedna mała wada.
A cóż to takiego?
Tuż za domem przejeżdża pociąg. Przez pierwsze dwie noce jest to uciążliwe, ale potem można się przyzwyczaić.
Woldemar zastanowił się i podjął decyzję. Nie sądzę, żeby to było zbyt poważne. Pierwsze dwie noce spędzę w hotelu. Komisarz policji postanowił wysłać jednego ze swoich detektywów na trop niebezpiecznego gangstera. Inspektor podszedł do swojej pracy bardzo odpowiedzialnie i podążył za gangsterem, zdeterminowany, aby go nie przegapić. Jednak kilka dni później wraca do biura komisarza i wyznaje mu z zakłopotanym wyrazem twarzy.
Szefie, straciłem go z oczu.
Co ty mi mówisz?
Prawdę, szefie.
Ale jak to możliwe?
Pozwól mi wyjaśnić. Odkąd poleciłeś mi go śledzić, mogę powiedzieć, że podążałem za nim gdziekolwiek się udał. Ale wczoraj po południu, około godziny 15, wszedł do kina. Tam go zgubiłem.
Ale dlaczego nie poszedłeś za nim do kina?
Ponieważ to był bardzo zły film, który już widziałem.
Biedny artysta zaprosił na kolację bogatego człowieka, od którego zależała jego przyszłość.
Kochanie, ale co ugotujemy na obiad? Mam tylko kilogram suszonej fasoli.
Skarży się żona.
Nie martw się, moja droga. Coś wymyślimy. Powiem gospodarzowi na początku posiłku, że w menu jest salmis z kuropatwy i fasola. Potem upuścisz puste gliniane naczynie na podłogę w kuchni, przyjdziesz do nas i powiesz, co za kłopot. Właśnie upuściła salmis. Myślę, że gość bardzo uprzejmie powie, nieważne, zajmijmy się tym, a ty przyniesiesz fasolę.
Nadchodzi doniosły dzień. Bogaty mężczyzna siada przy stoliku naprzeciwko gospodarza, który ogłasza menu. W tym momencie, zgodnie z oczekiwaniami, w kuchni rozlega się głośny brzęk tłuczonych naczyń, a wkrótce pojawia się żona z oszołomionym spojrzeniem.
Biedna niezdara. Założę się, że przewróciłaś salmis.
Mówi wesoło mąż.
Nie, kochanie, przewróciłam fasolę.